Siemanko, ja jestem Lucek, to jest Farming 17, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. W poprzednim odcinku skonstruowałem sobie tutaj taki system, dzięki czemu łatwiej, teoretycznie łatwiej mogę robić belki. Znaczy może nie tyle łatwiej, co w inny sposób, bo mam tam taką wielką maszynę, która stoi, widzicie, tam niebieska taka stoi w tle. Za chwilę sobie do niej znowu podjedziemy. W ostatnim odcinku miałem troszeczkę problemy z jej obsługą, ale to się wszystko już wyjaśniło, jak sobie sam pograłem i rozwikłałem, o co w niej dokładnie chodzi. I okazało się, że jej wydajność nie jest wcale aż taka duża i w sumie jeśli mielibyśmy to robić na przykład dwiema prasami na jednym polu, podejrzewam, że osiągnęlibyśmy dwiema prasami z owijarką od razu. Podejrzewam, że osiągnęlibyśmy troszeczkę wyższą wydajność. Ale tutaj mamy jedno urządzenie i zaraz wam pokażę jeszcze jeden taki minusik, a później będę wam pokazywał same plusy tej maszyny. Więc zostańcie ze mną i zostawcie łapkę w górę, bo zasięgi się liczą. <laughs> Nie no, zostawcie, jeśli wam się oczywiście podoba materiał. Mi oczywiście tym pomagacie, jeśli klikacie łapki w górę, bo ja w ten sposób mogę dotrzeć do większej ilości widzów. No i jeśli chcecie, to też zasubskrybujcie. Dobrze, widzicie tutaj mam sobie mój siloso combine albo sieczkarnię, nazwijcie to jak chcecie, i uzupełniam sobie no, wywrotkę, zaraz tam się wywrócę z tym wszystkim. I zobaczycie jeszcze jedną rzecz, tak zwany bufor, można to tak nazwać, bo tam jest taki pojemnik przy tej maszynie, który jak się napełni, to nie możemy wysypać całej wywrotki naszej, nie? I on ma bardzo ograniczoną pojemność, dlatego dodałem tam jeszcze taśmociąg i ten taśmociąg będzie zbierał trawę właściwie dookoła siebie, więc to będzie jakby dodatkowe miejsce, gdzie będę mógł się zrzucić z tym wszystkim. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Nie jest to takie w sumie zaawansowane, ale no, wiadomo, warto lepiej, żebym to objaśnił, żebyście wszystko ładnie wiedzieli. Najpierw sobie tutaj pozbieramy wszystko, nie wiem czy już. Tak, już jest pełny. Hihi. Już jest pełny traktorcio. Teraz tak. Bierzemy sobie jego, odłączamy, cyk, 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 cyk i jedziemy sobie teraz w to miejsce, tą naszą tutaj przetwórnię, naszą fabrykę belek. No i właśnie, te belki mają też większą pojemność, są bardziej sprasowane, więcej jest tej kiszonki w nich niż w takich standardowych belkach robionych przez zwykłe prasy, nie? Wow, jak się ta przyczepa fajnie świeci. Podoba mi się. Dobra. I teraz tak, zobaczcie sobie. Tutaj jest zbiornik, który jak się wypełni, to nie możemy już jakby więcej dosypać. I ta maszyna musi najpierw rozładować ten zbiornik, żebyśmy mogli dosypać coś więcej. A tu jest tak 1/3 przyczepy wchodzi w ten zbiornik, nie? Więc ja sobie pomyślałem, że dam tutaj taśmociąg, który jak widzicie cały czas jest odpalony.
I jak dam sobie ten taśmociąg, to on będzie zbierał dookoła, wszędzie tutaj tą trawę. Nie wiem w zasadzie, jaki on ma dokładnie zasięg, ale myślę, że dosyć spory. I teraz zobaczcie, jak to działa. Prawdopodobnie będę mógł tutaj zrzucić całą tą przyczepę. Możemy sprawdzić przy okazji zasięg tego taśmociągu. Na przykład sypać sobie troszeczkę tutaj trawy. Wow! No, trzeba przyznać, że zasięg zbierania jest spory. O, <laughs> nieźle. Co? Patrzcie, aż stąd zbiera. Jaki kozak. A stąd? Nie, tu już chyba nie. Ła! Co? Patrzcie. Patrzcie, jaką ma wielką strefę zbierania. Tutaj się dopiero ta strefa kończy. No to całe tutaj, całą tą przestrzeń można wyładować, zrobić wielką pryzmę i wyładować tą trawę. Także nie ma problemu, możemy to zrobić. I dlatego sobie rozsypiemy wszystko. Taśmociąg to pozbiera, uzupełni ten zasobnik. Hopsu, hopsu, hopsu. Zobaczcie, co się dzieje. Nie? Tak, także aż dotąd mogę sobie wysypać. Kurczę, nawet nie wiem, czy mi... Jedziemy tam jeszcze, co się nie zmieści. <laughs> Zmieści. Ojej, ojej. <laughs> Chyba mam problem. Chyba mam problemik. Nie, tam, będzie dobrze. Oj, nie udało mi się wszystkiego wyładować, ale teraz wyładujemy resztę jeszcze. Bo tam... <laughs> No co, no tak sobie wymyśliłem. Dobrze jest, nie trzeba psuć. Pyk. Jeszcze tutaj troszeczkę coś tutaj wykombinujemy. O, trochę przesadziłem. Może z boków tak dobrze nie zbierać, ale ciul tam. Dobrze jest. <laughs> Zobaczmy, czy właśnie z boku będzie też zbierał ten taśmociąg. No i właśnie to jest jedyny minus tej wielkiej maszyny, że ona, widzicie, nie jest aż taka super wydajna, no nie? Dlatego muszę zrobić taki dodatkowy bufor w postaci tego, nie? W postaci wysypywania całej tej trawy na ziemię właściwie. I dopiero ten taśmociąg, on też nie ma jakiejś dużej wydajności, ale sobie tutaj przesypuje powoli i tyle co na tą wielką maszynę, to to wszystko wystarcza. I teraz zobaczcie sobie na kolejną rzecz. Tutaj mamy wszystkie statystyki, muszę to pokazać, o, w tym miejscu, tak? <laughs> Widzicie? Wszystkie te statystyki w tym miejscu są i tam na przykład w tym, muszę zobaczyć, tu, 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 o tu, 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 widzicie, to się wszystko tutaj wytraca jakby, no nie? No to w tym miejscu właśnie trzeba uzupełniać, to jest siatka i trzeba ją kupić, paletę, przywieźć tu, nacisnąć R, żeby się uzupełniło i to się uzupełni. Tu jest jeszcze jakiś taki dodatkowy nawóz, który właśnie się kończy. Nie wiem, co to w ogóle jest.
A nie, to jest trawa, aha, to jest trawa w zasobniku. Tutaj coś się tam ładuje, jest 10% tego, to jest to takie niebieskie w tym miejscu. O, tu, wow, palca mi ucięła, ła! Tutaj w tym miejscu jest takie niebieskie, no to to niebieskie to jest ilość trawy w zasobniku, jaka jest. Nie? I cyk, cyk, cyk. Zobaczcie sobie. Napełnia się, no powoli się napełnia, no nie ma co ukrywać. Mam nadzieję, że... A nie, zżera tutaj dookoła wszystko. No to dobrze będzie. No to super. Tak, tylko jest trochę zabawy. No jest trochę, nie ma co ukrywać, jest trochę zabawy z tym wszystkim. I trzeba... No... Ja wiem, można drugi taśmociąg ustawić, żeby to jakoś szybciej szło. No i trzeba te palety poprzywozić zaraz. Ale plusem ogromnym jest fakt, że wiecie, wszystko to robi się samo, nie? Owija. Tutaj widzicie, od razu się ładuje, cyk, tylko ona się chyba, ta cała maszyna się troszeczkę przesuwa, wiecie, w prawo czy coś takiego. Ten ciągnik też tutaj skacze, ja nie wiem, czy on czasami nie jest za mały, skoro tak skacze. Nie, zobaczcie. Coś z nim jest nie tak, ewidentnie. Ale zobacz, tu się wszystko ładnie ładuje, się ładuje na tą przyczepę. Tak, tutaj cyk. I już mamy następną belkę. I te belki są sprasowane tak, że mają więcej w sobie tej trawy, kiszonki w tym wypadku. Dlatego to jest takie fajne, nie? Coś mi się tutaj popsuło. Chyba taśmociąg się przestawił tak, że... Pyk. I będziemy musieli te palety przywieźć, tylko właśnie nie wiem na czym. <laughs> Na pick-upie. A nie no, ten pick-up to jest tu porażka, go trzeba odczepić. Właśnie, zobaczymy, czy jak odczepię, to czy ta przyczepa sama będzie w tym trybie zbierania. <laughs> Oczywiście, że tak. No to świetnie. Brakuje mi ciągników, wszystkie są ciągniki wykorzystane. Ja bym tylko tą Valtrę zamienił na przykład z tamtą zgrabiarką, ale teraz to ciężko będzie. Ten znowu przestał ładować. Czemu? Niby wszystko jest tak, jak powinno być, ale... Nie ma zasięgu? Musi mieć zasięg. No jasne, że musi mieć zasięg. Przecież dopiero co miał tam zasięg. Nie? Sami widzieliście. Wszystko zbierał. Teraz już nie ma, może trzeba go tak przestawiać z czasu do czasu. No jest trochę zabawy. Ale w gruncie rzeczy myślę, że i tak jest szybciej, no i mniej będziemy jeździć z tym transportem. To jest zdecydowany plus. No zaraz sobie właśnie weźmiemy ciągnik, który się zwolni. W ogóle zaraz wszystkie ciągniki się zwolnią, bo skończymy tutaj zgrabiać to wszystko. I <laughs> będziemy musieli w ogóle sprzedać tą kiszonkę, bo zobaczcie, mam bardzo dużo pieniędzy. Mam tyle pieniędzy, że muszę coś dramatycznie szybko sprzedać, żeby w ogóle mieć z czego żyć. Okej. To tutaj chyba już tylko jedna ta została. Jedna wywrotka i fantastycznie będzie, nie?
Ja ogólnie jestem za tym, żeby to wszystko robić już na polu, albo nie bawić się z tym siloso kombajnem, tylko robić to przyczepą samozbierającą. Taki sam efekt przecież. Po co taką wielką maszynę zaawansowaną do tego angażować, skoro przyczepa samozbierająca ma też taką samą pojemność jak ta duża. I ją sobie kupimy i do trawy będę używał i będę używał chyba tego systemu. Podoba mi się to, no. Znowu przestało ładować tam, ja nie wiem. Coś... Ach. Coś z tym taśmociągiem <laughs> tym razem jest nie tak. Teoretycznie lepiej jest się właśnie wysypywać od razu na ten zbiornik, no ale to trzeba stać z tym ciągnikiem, z tą wywrotką i czekać, aż zbiornik jakby się przerobi. Drugim rozwiązaniem jest na przykład podstawienie drugiej takiej maszyny tworzącej belę i przetwarzającą te belki od razu na kiszonkę. No bo wtedy byśmy mieli dwa razy większą wydajność, nie? I od razu. Ale to spokojnie, do tego dojdziemy. <laughs> Tak też będziemy robić. Będziemy mieli trzy takie będziemy wysypywać. Tyle tej trawy będzie, że później to będzie trzeba zwiększyć wydajność. Oj, będzie trzeba. I będą miliony lecieć na koncie. Zobaczycie. No ale dobrze. I teraz mamy sobie tam tą przyczepkę z belkami, z tym, że one są właśnie, tak jak wspominałem już wielokrotnie, są większej pojemności, nie? Jeśli są większej pojemności, to ciekawe, ile hajsu za nie dostaniemy. Powinniśmy dostać więcej. Ale jak będzie w farmingu, no to się okaże. Cyk, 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 tutaj ładnie pozbierał, bo to tak za normalną belkę dostajemy nieco ponad 5000 dolców. Coś takiego. No, nieco ponad 5000 dolców. Także to też jest dużo. O, tutaj możemy sobie jeszcze pozgrabiać. Hi, hi, hi. Jak to w sumie ja wiem, po co to zgrabiać. Nie, nie ma po co zgrabiać. Powinniśmy to przesypać jakoś. Przyczepa samozbierająca by się przydała. Gnoju, zbieraj to! Czekaj, to... Czemu on nie chce tego zbierać? Przecież tutaj miał zasięg normalnie. Dziad jeden. Dziadu. <laughs> Ej, no i zobaczcie, teraz zmienia. Znaczy zmienia, zbiera. Cyk. Dobra, wysypiemy gdzieś bliżej gnojowi. <laughs> Tego dziada możemy wyłączyć. Chodź tu, śmierdzielu. Czekaj, jak cię się wyłączyć tutaj? O, tak, cyk. Fajny jest ten Siloso Combine, na pewno będę go używał tylko do kukurydzy. Będziemy robić z kukurydzy kiszonkę. Tutaj się nie będziemy w to bawić. A właśnie, skoro mamy już tutaj pełny ten trawy, to pojedziemy do owiec, bo tam je trzeba nakarmić.
Nie wiem, czy to wystarczy, to jest <laughs> 33 tysiące. I tą wywrotkę, ja wiem, zostawić ją, czy ją sprzedać? Nie, no nie zostawimy, na pewno się tam kiedyś przyda do czegoś. Spokojnie, Lucek, kurde. Przecież będziemy mieli tutaj, musimy taką armię musimy tutaj rozbudować tych wszystkich ciągników, maszyn, nie wiadomo czego jeszcze, że szok. Musimy kupić te najdroższe, największe ciągniki i do nich takie chyba na 12 metrów szerokie kultywatory. Wow! 12 metrów, one chyba tam nawet większe są, czy coś takiego, <laughs> kurde. I będziemy kukurydzę robić, moi drodzy. Ale będzie akcja. No ale spokojnie, to jeszcze nie wszystko, bo tutaj mam bardzo fajne modyfikacje nowe pobrane. To jeszcze nie wszystkie przetestowałem, <laughs> to trzeba, wiecie. O, tutaj trzeba już nową trawę skosić, bo już widzę, że wyrosła. Fantastycznie. No i zaraz sprzedamy te belki. Tutaj tylko nakarmimy owieczki. Nie wiem, czy ja się zmieszczę tym, kurde, molochem wielkim. No tam jest odkurzacz, on może się zaraz popsuć, jak się z nim tam poprzepycham. Ale patrzcie, jak to super wygląda. Teraz wszystko posegregowane jest tak, jak powinno być. Dobrze, panie robocik. Panie robocik, musisz mi pan tutaj miejsce zrobić. Ja potrzebuję nakarmić owce. Mam nadzieję, że się zsypie. O, już mogę się zsypywać. Okej. Nie muszę mu przeszkadzać nawet. Zobaczmy, jak tam owce są. Cyk, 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 cyk. No, 33 tysiące, koniec. No, nawet nieźle. Nawet nieźle. Już będą miały co jeść, tutaj mają wodę, możemy uzupełnić, cyk. Wydajność miały 10%. Na samej wodzie ciężko, <laughs> żeby taką wydajność większą mieć, prawda, niż 10%. Więc tą wywrotkę sobie postawimy gdzieś tutaj niedaleko. Możemy też uzupełnić im wodę przy okazji. Ta cysterna jest ogromna. Pamiętacie, kiedyś tylko troszeczkę sypnąłem tej wody i wystarczyło im na 6 dni. A teraz trzeba prawie całą cysternę wody wylać, żeby to miało jakiś skutek, żeby to starczyło po prostu na dłużej. Okej, więc cofamy sobie. Cofamy, cofamy, cofamy. Tutaj będzie trzeba zaraz Waltrę z kosiarkami ustawić. <laughs> Ej, no po co mi uprawiać jakieś tam zboża, skoro, zobaczcie, z trawy można tak dużo rzeczy porobić i uzyskać, nie? Okej, możemy się wylać. Teraz tak, zobaczymy, po ile wełna jest chyba bardzo nisko teraz, więc nie będziemy tutaj wełny sprzedawać za taką niską cenę. Możemy sprzedać dwa razy drożej, za 19 tysięcy, tylko trzeba poczekać. Tak samo soi mam dużo. Ostatnio jest zapotrzebowanie. Ja muszę sobie wszystkie możliwe rośliny porobić. Jak będzie zapotrzebowanie, to sprzedaję. Kurde. Będę dużo kasy na tym stracę na samym początku, ale jak już będzie zapotrzebowanie na cokolwiek i to sprzedam, Polecą grube hajsy. No ale na spokojnie. Wszystko trzeba, wiecie. Tutaj bardzo fajna jest ta wywrotka. Pokazywałem wam ją ostatnio na odcinku. Ona ma zamykaną plandekę w taki fajny sposób, że nie po prostu nie pojawia się plandeka na tym, się tak zamyka automatycznie. Znaczy no, w rzeczywistości to nie jest automatyczne, to robią sobie ludzie, ręcami sobie robią. Rękoma sobie robią ludzie. No ale tutaj w farmingu to jest zautomatyzowane. Patrzcie, ile tutaj mam jeszcze tych beleczek. I tu już nowa trawa wyrosła, trzeba to pozbierać. Jezus Maria, zobaczcie, ile mam roboty. I właśnie dlatego, że mamy tak dużo roboty, trzeba podjąć pewne kroki, moi drodzy. Bo ja z tą jedną przyczepą samozbierającą, no po prostu nie wyrabiam. Te ciągniki 63 km na godzinę, serio, to jest za mało. Dlatego teraz sprzedamy sobie całą tą platformę z kiszonką i zarobimy kasę na ciężarówkę. Do ciężarówki dokupimy specjalną naczepę samoładującą, będziemy wszystko na nią ładować i biznes będzie się kręcił, ale tak już naprawdę bardzo szybko będzie się <laughs> kręcił. Także co? Tutaj będziemy sobie znowu trawę kosić, a za jakiś czas. Siloso Combine pójdzie w odstawkę na chwilkę, bo już będę przecież siał kukurydzę. Kukurydzę się sieje chyba, tak? I po tym musimy tu też ciągniki wymienić, trzeba nowy ciągnik kupić jakiś duży. Kurde, tyle do roboty jest. Ale ważne, że kasa się kręci. I zobaczcie, cały czas jakieś nowe maszyny mam. Będzie trzeba też kupić siewniki do kukurydzy albo wypożyczyć? Nie, chyba kupię od razu. Teraz zobaczymy, ile z tego kasy będzie. Jak myślicie, ile tu pieniędzy ze sobą teraz wiozę? Ja szacuję, że gdzieś tak z 300 tysięcy może tutaj być. Dlatego, że te... No zobaczymy, no ciekawy jestem. Swoją drogą, ponieważ te belki są bardziej ubite, to są też cięższe. Ciekawe, czy mój jak to się nazywa? Ładowarka, czy moja ładowarka teleskopowa da radę unieść tyle samo belek, tylko że cięższych. Czy to, myślę, że to w farmingu ma znaczenie i nie będzie w stanie ich podnieść. No ale sprawdzimy. Od tego jest właśnie Farming Simulator, żeby to sprawdzać, takie rzeczy. Więc dobrze, zajechaliśmy sobie. Teraz musimy rozładować. Wyłączymy work position i chyba tak. Ok, mamy rozładowane. Teraz bierzemy sobie moją ładowarkę teleskopową. Teraz chwila prawdy, czy damy radę to unieść. No, no, no. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Jeszcze trochę niżej złapiemy. Na wszelki wypadek. Zobaczcie, mamy 28 tysięcy litrów wełny w tym miejscu. Ok, próbujemy.
Wow. No dobra, chyba bez problemu. Myślę, że tak samo jak wcześniej. I zobaczymy, za ile teraz jedna ta... O, shit, ale nim buja. <laughs> Wow. Okej. Uwaga. 6000, 7000. Jedna była jakaś większa. Czekajcie, bo to są te z przodu. No czemu jedna była taka duża? No dobra, zobaczmy te z tyłu, bo te z tyłu były na samym początku i tam miałem inne ustawienia. Nie, wydawało mi się, że jak jest więcej sprasowane, to jest lepiej. Teraz zobaczymy. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I 7000. O kurde. To jest ciekawe. 7500. Okej, tu musimy na chwilę jeszcze coś zrobić. <laughs> Ach, to mi się nigdy nie znudzi. <laughs> Okej, to jest ciekawe, bo tam ustawiłem, że w pewnym momencie te belki były tańsze. Znaczy jak się na nie najedzie teraz, to im się pokazuje tutaj cena. Tylko nie wiem, czego to jest cena. Czy cena w sprzedaży w biogazowni, czy cena na przykład sprzedaży gdzieś indziej, gdzie jest taniej. Tutaj sobie mam za 3000 powiedzmy, a sprzedajemy za 7000, nie? Czyli o 2000 dolarów sprzedajemy więcej jakby. Musiałem jeszcze spłacić dług. O kurde, 80 tysięcy tylko. <laughs> Trochę mało tych pieniędzy coś będzie z tego. Nie będzie 300 tysięcy, jak myślałem. No ale normalnie jak sprzedawaliśmy belkę, to i tak było po 5000, nie? Więc to nie jest jakaś wielka różnica. Myślałem, że za dychę będziemy sprzedawać jedną belkę. A tu się okazuje, że no nie jest tak kolorowo. Teraz się nie pokazało, za ile sprzedałem, bo przykrywają te komunikaty o zwierzętach. Jest to taka modyfikacja nowa. Znaczy nowa. Moja. Ona nie jest nowa. A, tutaj musimy teraz wyładować jakby. O. Ops. Teraz mamy tylko 15 tysięcy. Wcześniej mieliśmy 20 z czymś, nie? 20 chyba 3 tysiące. Dobrze, jaką by tu ciężarówkę? Weźmy sobie tak. Co my tu mamy? O, shit. Starczy mi kasy? Chciałbym którąś z tych. Myślę, że tą mniejszą sobie wezmę. Ile ona ma kunia? O, 400 koni mechanicznych, fantastycznie. Tutaj mamy to niech będzie. Konfiguracja. O, możemy jeszcze zwiększyć moc później.
Ile tu będzie mi? 60 koni? Okej. 560 koni. 10 tysięcy więcej? Chyba się nam nie przyda. Continental możemy mieć. Szerokie opony. Okej, niech będą szerokie. I możemy sobie wybrać Beacon Light. Kolor obramowania. Kolor weźmy sobie czerwony. Albo nie czerwony. Weźmy sobie jakiś taki. Tu weźmy sobie pomarańczowy. Tu weźmy sobie czarny. Okay, kupujemy gnoja. Pyk. Zobaczmy, jak wygląda. Dum, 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 dum. Jest na miejscu. Tak wygląda sobie moja ciężarówka. Możemy do niej wsiąść, możemy się rozejrzeć. Lizard System. Fajnie wygląda, nie? No i będziemy mieli sobie fajną ciężaróweczkę do transportu. Teraz musimy kupić nie wywrotkę, a przyczepę, tylko nie pamiętam. Chyba tu, o jest. No właśnie, to musimy kupić. To duże coś. Cyk. Elementy dołączane, element z tyłu, tak, to się przyda. Szerokie opony, 18 tysięcy, fantastycznie. I patrzcie teraz, co się dzieje. Mamy sobie coś takiego. Teraz odpalamy maszynerię. To jest duża platforma, jest troszeczkę dłuższa od tamtej zielonej, ale nie wiem, czy będzie można na nią więcej załadować akurat belek. Musimy sobie wybrać tutaj okrągłe, 1,5 metra? Nie. Weźmy sobie po prostu okrągłe. O! I ta przyczepa ma taki, czy naczepa ma taki plusik, że możemy doczepić sobie jeszcze z tyłu dodatkowo doczepę, jeśli będzie taka potrzeba. Tylko trzeba tam wózek do naczep i tak dalej. Ale spróbuj, zobaczmy, jak to będzie działać teraz, nie? Więc klikamy sobie Work Position, OK, i zobaczymy. Uwaga, uwaga. OK. A w ten sposób. Uuu. Ty, to może nawet mniej zbierze przez to, jak tak będzie ładować. Na tej mojej drugiej platformie to lepiej wygląda. A, dobra, <laughs> jeśli są dwa pięterka, to spoko. To w takim razie <laughs> powinno wystarczyć. To może nawet nie, no na jeden raz nie starczy, ale dużo pozbiera. Będzie dobrze. I fajnie to układa. Przydałoby się jeszcze trzecie pięterko, nie? Żeby to ładnie... Uuu.
Pięknie rozładowane, zarobione, 263 tysiące na koncie. Kupiliśmy dzisiaj fajną ciężaróweczkę, będziemy ją wykorzystywać. Przyczepka też jest całkiem spoko. Wiadomo, że mogłaby brać troszeczkę więcej tych belek, ale jest w porządku, no. Tylko kurde, czemu mi tak zakręcasz, ty dziadu? Zapraszam was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie, pa pa.